Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zaczynamy nowy dzień i nowego vloga. Spójrzcie tylko, jakie śniadanko nam przygotowali tutaj. Zobaczcie, same dobroci, warzywa, owoce. Mamy sery, szynki, twarożek, wszystko świeżutkie. Deserki tutaj też są i świeże pieczywo. Zaraz będziemy się zajadać. Mama ma kawę, a my oczywiście zielona. I co? Będziemy jeść. Kochani, my już zdążyłyśmy zjeść śniadanie, które dziewczyny było jakie? No przepyszne.
Przepyszne.
Było naprawdę bardzo dobre i oczywiście narzekamy już na to, że po prostu nie mamy miejsca w brzuchu.
Przepyszne. 10 na 10.
A naprawdę dużo było tego, naprawdę dużo.
Bardzo.
Dbają tutaj o nas.
Oczy chcą, a żołądek już nie może niestety.
A żołądek już nie domaga. <laughs> Pomaga. Słuchajcie, no było przepyszne.
A żołądek już nie przyjmuje.
A tym bardziej moim zdaniem trzeba doceniać to, że takie posiłki możemy jeść wspólnie, w przepięknym miejscu, na świeżym powietrzu. Od razu jakoś tak lepiej smakuje, mam takie wrażenie, niż jak miałabym sobie zrobić sama i sama zjeść.
Sama byś nie zjadła tyle.
Zdecydowanie. Dzisiaj na pewno mamy w planach zaatakować basen, pójść na leżaki, poopalać się, jeśli słońce nam na to pozwoli, ale mamy godzinę, już Wam mówię, zaraz 10, a naprawdę już słonko wychodzi, nie ma chmur na niebie. Za mną jest przepiękny las.
Tak.
Mega fajnie. Słuchajcie, właściciele ewidentnie chcą, żebyśmy przytyły, dbają o nasze <laughs> kalorie. Przed chwilą pani Ania właśnie przyniosła nam świeże gofry z konfiturą, z tego co widzę, wyglądają smakowicie i oczywiście trzeba kawkę do tego zrobić obowiązkowo. Jestem naprawdę najedzona po śniadanku, ale takich dobroci sobie nie jestem w stanie odmówić. Właśnie zbieramy się na basen i słuchajcie, już przygotowałam sobie książkę, którą zamierzam przeczytać. Możesz odejść, bo cię kocham. Moja siostra mi ją polecała i podobno jest świetna, o śmierci, pożegnaniach i nowym życiu. Jak ją przeczytam, to koniecznie dam wam znać. Proszę bardzo, gotowa mamita na basen.
Tak.
Narzutka skąd?
Od firmy Julia.
<laughs> Kapelusz.
Czy jest poczucie winy?
Troszeczkę.
Totalny brak. Klaudia też przepięknie wygląda. Zobaczcie, jakie mam przepiękne kobiety.
Wziąłem koszyk. Proszę bardzo.
Koszyk, proszę bardzo.
Mama też ma koszyk.
Pokażcie swoje stylizacje na basen, właśnie. No pięknie wyglądacie. To co, idziemy dziewczyny.
Tak, idziemy.
Korzystamy z promieni. Let's go.
Pa!
Kochani, idziemy na basen, mamy statyw, kapelusz, ręczniki, słuchawki, to jest obowiązek nad basenem po prostu. Narzutka, strój kąpielowy, czy wszystko mamy?
Tak, wszystko mamy.
Nie mamy wszystkiego, bo nie mamy SPF, ale kto by o tym myślał?
Ale mamy za to pogodę zamówioną.
Ale pogoda jest, to jest najważniejsze, także idziemy.
No nie, nie, bo ja nie umiem pływać.
Miałyśmy dzisiaj bardzo ambitne plany zrobienia obiadu. I powiedz, kochana, co z tym spaghetti? Co z tym
Cicho.
Jedz spaghetti.
spaghetti?
Powiem tak, nasz weekend jeszcze trwa, spaghetti będzie, dzisiaj jesteśmy najedzone. No macie ochotę na spaghetti dzisiaj?
Trzymamy za słowo.
No ale ja już jestem pomalutku głodna.
Niekoniecznie. Jutro zrobię, obiecuję.
Głodna.
Dobra.
<laughs> Jaka zimna.
<laughs> Zimna? Fajnie, schłodzisz się.
Ale jaja.
Dawaj na raz, dwa, trzy, cała się zanurz.
Jula, nie mogę, bo jest bardzo zimna.
Raz, dwa. No dawaj, przyzwyczaisz się.
Co ty? Jezu.
Mama cienias. Taką pogodę, kiedy jest mega, mega ciepło, nic nie chce się jeść i jedynym normalnym rozwiązaniem na obiad będą po prostu kopytka. A co tam? Nie będą mega ciężkie, na spaghetti dzisiaj nie miałyśmy ochoty, także mam nadzieję, że jutro Klaudia spełni swoją obietnicę.
Klaudia wszystko słyszy. Zobaczymy, czy będzie mi się chciało, czy będzie grzeczna.
Dobra, dobra. Obiecałaś, słuchaj. Moja afirmacja na dziś. Kiedyś codziennie będę się budziła z takim widokiem. Ale piękne słoneczko tutaj na mnie pada, kochani. My już jesteśmy po śniadaniu. Ja właśnie się pomalowałam, wykąpałam i umyłam włosy, a jest godzina po 9 dopiero i jeszcze cały dzień przed nami. Wczoraj nie nagrałam za dużo tego materiału, bo słuchajcie, była taka przepiękna pogoda. Odłożyłyśmy wszystkie telefony, kamery, wszystko po prostu, co jest związane z social mediami, bo chciałyśmy też wykorzystać ten czas po prostu we trójkę. Nagrałyśmy to, co miałyśmy nagrać, jakieś rolki, oczywiście, żeby coś na Instagramie też się działo, ale stwierdziłam, że kurczę, jeszcze będzie kolejny dzień i wtedy sobie coś nagram, także witam Was, kochani, ponownie, <laughs> bo ten vlog będzie z 2 dni. Dzisiaj znów przywitała nas od rana przepiękna pogoda. Klaudia już jest na kawce, mama właśnie bierze prysznic. Ja dzisiaj wyszykowałam się pierwsza, słuchajcie, jestem jedyna dzisiaj pomalowana, tak szybko z samego rana. Także to dzisiaj znowu, jeśli chodzi o plan, to pewnie basen, relaks, pyszne jedzonko, kawka, herbatka. Wieczorem jeszcze wczoraj piłyśmy drinka.
Drinka. Wieczorem jeszcze piłyśmy winko. Nie wiem, czemu powiedziałam drinka, piłyśmy winko, grałyśmy w gry i naprawdę było cudownie na świeżym powietrzu. Naprawdę czego chcieć więcej, słuchajcie. Ale w sumie nie opowiedziałam Wam tak naprawdę o tym całym obiekcie, jakie zrobiło na mnie wrażenie po tych dniach, które już tutaj spędziłyśmy. I słuchajcie, jest to obiekt głównie przeznaczony dla osób dorosłych. Nie jest raczej to obiekt przeznaczony, nie wiem, dla niemowlaków, dla dzieci w wieku 5, 6, 7 lat, raczej nie. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o dzieci, to jest 10+, ponieważ nie jest to obiekt przystosowany dla takich maluchów. Nie ma tutaj na przykład placu zabaw i tak dalej, i tak dalej. Natomiast są fajne atrakcje, jeśli chodzi o relaks, o wypoczynek dla dorosłych. Mamy basen. Mamy też możliwość wynajęcia sobie rowerów, słuchajcie. Jest możliwość zrobienia sobie ogniska tutaj. Jeśli jesteście osobami, które pragną wypoczynku, odcięcia się tak naprawdę od świata, naprawdę tutaj się możecie zrelaksować. Jest bardzo dużo takiego spokoju, takiej ciszy. Jest dużo drzew, bo ten obiekt znajduje się w środku lasu. Naprawdę jest przepięknie. I jeśli potrzebujecie odciąć się, na przykład jeśli jesteście z Warszawy, gdzie jest cały czas pęd i potrzebujecie przyjechać na kilka dni się zrelaksować, to naprawdę przyjeżdżajcie do Nowej Ulinii. Ja oczywiście wszystkie linki, opisy, Instagram zostawiam Wam w opisie, bo jest to obiekt warty uwagi i naprawdę wpadajcie, bo jest super. Właściciele są bardzo przemili. Pani Ania dba o nasze kalorie, tak jak już widzieliście, co dzień jakieś placuszki, jakieś goferki z konfiturami, naprawdę jest prze, prze pysznie. Jesteśmy naprawdę bardzo zadowolone z dziewczynami i tak jak mówię, nie chcę się też za dużo powtarzać, jest tutaj aneks kuchenny i tutaj jest opcja gotowania samemu. Wszystkie naczynka tutaj znajdziecie, patelnie i przeróżne takie inne są tutaj na miejscu, czy żelazka, suszarki, jest wszystko, nic nie musicie zabierać, wystarczy, że będziecie mieć ze sobą swoje jedzonko na przykład, a jeśli chodzi o śniadania, to jest w ofercie kosz śniadaniowy, już widzieliście na pewno z wczorajszych przebitek, że takie śniadanko również miałyśmy. A jeśli na przykład lubicie Łebę, bo jest to miejscowość niedaleko Łeby, to macie rzut beretem do Łeby, gdzie na przykład jeśli Wam się zachce ludzi, tłumów, czy po prostu wyjścia gdzieś między innych, to macie naprawdę bardzo blisko do Łeby, a tutaj będziecie mogli sobie wrócić, aby się wyciszyć. Także naprawdę wszystko macie w jednym miejscu. Z tego co wiem, jest bardzo dużo ścieżek rowerowych tutaj niedaleko. Możecie sobie jeździć w środku lasu. Oczywiście tutaj w obiekcie możecie sobie wynająć takie rowery, które na Was czekają i skorzystać ze świeżego powietrza i ze świeżej natury. Także naprawdę bardzo serdecznie Was, kochani, zapraszam. Biorę kawkę, słuchajcie, kochani, i idziemy troszkę na słonko.
Mama suszy włosy, ale mam nadzieję, że nie będziecie tego słyszeć. Słuchajcie, wracam do Was z tą książką, bo w sumie wczoraj miałam trochę więcej czasu poza nagrywaniem i tak naprawdę przeczytałam może z 50-60 stron, coś koło tego. Możesz odejść, bo Cię kocham. Słuchajcie, bardzo fajna książka, która pomoże Wam zrozumieć śmierć i odbierać śmierć jako coś bardziej pozytywnego, nie czuć przed tym obawy ani lęku, a też jest druga strona tej książki, że jeśli ktoś na przykład, kto odszedł od Was, ktoś bardzo bliski, to właśnie ta książka pomoże Wam zrozumieć, ta książka właśnie pomoże Wam zrozumieć stratę bliskiej osoby, nie odbieranie śmierci jako czegoś negatywnego. I mam nadzieję, że jak skończę tą książkę, to faktycznie również będę miała bardzo podobne odczucia. I myślę, że jeśli macie problem ze zrozumieniem straty bliskiej osoby, nie możecie się z wieloma kwestiami pogodzić, to usiądźcie do tej książki i mam nadzieję, że Wam pomoże. A jeśli już czytaliście ją, to też dajcie mi znać, bo jestem ciekawa, jak Wy odebraliście tą książkę i jakie wyciągnęliście z niej refleksje.
Ja właśnie czytałam tą książkę w tamtym roku i powiem szczerze, że ta książka ma po prostu Was otulić, ma Was uspokoić i nie macie czuć po prostu lęku przed śmiercią.
Tak. Wiesz, że ja już dzisiaj sobie wyafirmowałam, że będę budziła się kiedyś codziennie z takim widokiem?
Naprawdę?
Tak.
No to się spełni.
Wyafirmowałam to. Słuchajcie, taka chwilka przerywnika podczas tego całego wakacyjnego vloga i muszę Wam powiedzieć, myślę, że też mnie tutaj poprzesz, że afirmacja to jest coś, co każdy z nas, uważam, powinien praktykować. Uważam, że wierzę w ogóle w przyciąganie, wierzę w słowa, które wypowiadamy i wierzę w moc tych słów przede wszystkim. I uważam, że jeśli coś się powtarza codziennie i robi się coś ku tej stronie, aby faktycznie to się wydarzyło, to naprawdę to się stanie, tylko trzeba mocno w to wierzyć, bo od wiary się zaczyna. Jeśli ktoś jest na przykład cały czas negatywny, mówi, że nic mu nie wyjdzie w życiu, otacza się też takimi ludźmi, którzy, nie wiem, nie ma z ich strony takiej otuchy, są bardzo negatywni, to uważam, że w życiu ciężko, żeby coś wyszło. Może to jest przykre, ale tak jest.
Tak, i nie wiem. Tak, i nie wiem, czy kiedykolwiek wspominałaś tutaj na vlogu, że tak naprawdę te wszystkie, no po prostu pozytywne podejście do życia i nie tylko i o tym, żeby właśnie sobie wszystko afirmować, zaszczepił to w nas tata.
No. Tak, to prawda.
I to było, słuchajcie, jakieś, nie wiem, nawet 16 lat temu, 15 lat temu.
No.
Zaczęło się ode mnie. Tata po prostu miał taki film na płycie i on się nazywał Sekret Życia.
Mhm.
To był angielski film z polskimi napisami i tam wszystko było po prostu przedstawione, co zrobić, żeby wszystko Ci się udawało w życiu.
No.
Było wszystko pokazane, jak podejść do życia pozytywnie, jak myśleć pozytywnie i później my to wszyscy w ogóle przekładaliśmy na życie. No i tak naprawdę udawało się wszystko. Większość.
Większość się udawało. Tata też był mega pozytywną osobą i opieramy się tutaj na nim, bo uważam, że w naszych oczach to jest też taki trochę autorytet.
Mhm. Tak, oczywiście.
I mamy taką osobę, Którą możemy podziwiać. Jej z nami teraz nie ma. I fajnie, że zostawił po sobie no takie pozytywne odczucia, słuchajcie.
Tak.
Zaszczepił w nas razem z mamą oczywiście też taką ambicję. Coś takiego, że w życiu naprawdę można mieć wiele, można osiągnąć wiele, jeśli po prostu będziemy o tym po pierwsze myśleć, marzyć, a później przejdziemy do realizacji i będziemy systematyczni w tym, co robimy. No to myślę, że to naprawdę wyjdzie. Stąd ta afirmacja, jeśli codziennie będziecie powtarzać rzeczy, o których myślicie, będziecie kumulować te pozytywne myśli, to one do Was przyjdą później same, stanie się to takim Waszym już nawykiem, a później zobaczycie, że to wszystko będzie się tak wydarzać.
Ale nawet jak wszystko sobie wyafirmujecie, wszystko się Wam spełni, to pamiętajcie o jednym. Bądźcie zawsze skromni.
Tak.
Nie?
Pokora.
Po prostu pokora, skromność i wdzięczność.
I wdzięczność. To jest też bardzo pożądana cecha w dzisiejszych czasach. Taka normalność, pokora, traktowanie wszystkich na równi. Trzeba też mieć w tym wszystkim taką świadomość, że
To może za chwilę na przykład się skończyć.
może się skończyć.
Wiadomo, że nic nie trwa wiecznie, więc nie możemy mieć głowy do góry, nie możemy się obnosić, na przykład z bogactwem, jeżeli ktoś jest bogaty, tak?
Dokładnie chciałam to powiedzieć. Tak, to są właśnie, my często w ogóle mamy takie przemyślenia, trochę teraz posunęłyśmy się z tym tematem troszkę dalej, ale uważam, że w tym wszystkim podziwiam też ludzi, którzy osiągnęli bardzo dużo, a są przede wszystkim normalnymi ludźmi empatycznymi, dokładnie, i są całkowicie normalni.
Mhm. I nie chwalą się tym na prawo i lewo.
Chyba tą normalność w ludziach doceniam najbardziej.
Ja też.
Serio. To są nasze takie refleksje. Fajnie, że mogliście ich też posłuchać, bo może to kogoś zainspiruje, zmotywuje, może faktycznie zaczniecie afirmować pewne rzeczy i w ogóle trzymamy za to kciuki, żeby to wszystko również Wam się działo i spełniało.
I spełniało.
Tak. W ogóle jeśli chodzi o kosmetyczkę i jak powinniśmy się spakować, to ja uwielbiam na przykład na takie krótkie wyjazdy brać miniaturki i nawet miniaturki perfum. Zobaczcie, Made in Lab. Ja reklamowałam je już chyba rok temu. To była moja pierwsza reklama, kiedy zaczęłam przygodę z tymi perfumami i powiem Wam, że są genialne, bardzo trwałe, bardzo je lubię. I kolejny flakonik pojechał ze mną na wakacje. Ja mam numer 17, jest bardzo ładny. Klaudia też się nim wczoraj psikała i mówiła, że jest mega. Bardzo Wam polecam. Fajne i w fajnych cenach przede wszystkim, naprawdę. Szykujemy, słuchajcie, całą torbę na piknik. Stwierdziłyśmy z dziewczynami, że będziemy mieć chwilkę chillu. I słuchajcie, przy okazji zrobicie piękny post na Instagram. Tutaj mamy to prosecco i jednak go, słuchajcie, jeszcze nie wypiłyśmy. Jest schłodzone, także będzie idealne.
<laughs> Jeszcze słuchajcie, owocki, lemoniada.
Owocki, chrupki. To się zmieści?
Bardziej piknik na słodko. Biało. Do miski owoce?
Kiedy dziewczyny nie widzą,
No.
One będą, wiesz, zaokrąglone.
Nie, za duża.
przed piknikiem trzeba podjeść.
Malutkie takie były.
Słuchajcie, tak świeci słońce, jest tak przepiękna pogoda. Ostatnio cały czas lało na Pomorzu. Cały czas był deszcz i tak się martwiłam. Kurczę, jak to będzie, jak my tutaj przyjedziemy? A okazuje się, że ktoś tam od góry chciał, żeby pogoda była przepiękna dla nas, także mega się cieszę. Związałam sobie włosy, bo jest tak gorąco, że najwygodniej mi jest po prostu z takimi Związanymi. Zrobiłam sukieneczkę, idziemy gdzieś w cień, bo tu jest bardzo dużo takiej strefy zielonej i stwierdziłyśmy, robimy piknik, to jest czas dla nas. Ogólnie to na takich wyjazdach, jeśli chodzi o pracę w internecie, to też cały czas się pracuje, bo robimy różne rolki dla Was, posty, które będą dla Was ciekawe. Przy okazji już nagrałyśmy film z mamą, który za niedługo wleci na kanał, bardzo fajny zresztą, także trochę pracy i relaksu w jednym. I mama coś tu narobiła na pikniku.
Nie, nie, nie.
<laughs> Wszystko mamy przygotowane. Oczywiście gierki, o których Wam wspominałam, też są. I grałyśmy w nie wczoraj wieczorem i naprawdę były fajne pytania.
Super pytania.
I niby gierki małżeńskie, ale śmiało możecie pograć z mamą, z siostrą, z przyjaciółką.
Bo w sumie...
Co my tu mamy? Kogo my tu mamy? Słuchajcie, moja siostra będzie robiła obiad.
Słuchajcie... Tak, witajcie w kuchni u Klaudii dzisiaj. Dzisiaj ja, słuchajcie, tutaj będę zajmowała się moimi dziewczynami, żeby miały co jeść i coś mi się zepsuło. No spokojnie, a dobra, działa. Słuchajcie, co ja dzisiaj Wam przygotuję? Jest to przepis na pewno niewymagający.
No.
Za czasów studenckich co się jadło? Spaghetti, słuchajcie.
Ze słoika.
Ze słoika robiło się. Przelewało się, słuchajcie, sos, ale jak mam być szczera, ten z Łowicza jest zarąbisty, naprawdę smakuje bardzo dobrze.
Mhm. Ja pamiętam, jak robiłaś, bo ja przyjeżdżałam do was do Trójmiasta i właśnie w weekendy zawsze było spaghetti albo jaka zupa?
Mamy do tego, tak, buraczkowa.
Dokładnie.
A tutaj, kochani, mamy mięso mielone z indyka, bo takie jest po prostu najlepsze. No i tu może troszkę niech się ten olej rozgrzeje.
Mhm.
Później na gorącą wodę makaron. I ja jeszcze jestem za posypką sera żółtego. I to wszystko, słuchajcie, wstawimy na minutę do mikrofali, ten ser się rozpuści i będziemy jadły w ogródku.
Tak. Zetrzemy. Albo postawimy na słońce.
No, idealnie. No albo, bo taka temperatura, słuchajcie, jest dzisiaj ciepła, także bardzo prosty.
Czyli prosty przepis i pewnie tylko sól, pieprz, jeśli chodzi o mięso.
Dokładnie.
I z powrotem.
Cebuli nawet nie trzeba, nie? Bo tutaj mamy też, także gotowy przepis praktycznie.
Chyba jest, no. Super. Szefowej już coś nie pasuje. <laughs> Czemu nic nie bulgocze?
No bo nie wiem, czy dobrze postawiłaś.
Osa, Boże!
O! No nie wiem, to będzie takie to danie 5 na 10.
I jak ten makaron? A posoliłaś go?
Makaron do rosołu.
No makaron do rosołu.
A jak ma smakować? Ja nie solę ziemniaków, ja nie solę makaronów. Wiecie z jakiego względu? Dlatego, że zatrzymuje to wodę w organizmie. Potem są wzdęcia.
Taka ciekawostka.
Taka ciekawostka.
Osa, osa!
O!
Już cały łowicz wlany.
Tak.
Miam.
Muszę zobaczyć.
Dobra.
Muszę spróbować, jak to będzie smakowało.
Ale jeszcze nie przyprawiałaś chyba.
Soli zdecydowanie brakuje, wiesz?
No, ja lubię takie doprawione. I pieprzu chyba też damy, co?
Ja też, ale żeby nie przesadzić z tą solą, to zaraz ocenisz, bo ty akurat doprawiasz wszystko idealnie, nie?
A mamy pieprz? No, to prawda.
Także ty jesteś w przyprawach top, top, top.
Dobra. O, ale fajna, chłodna z lodówki maseczka, słuchajcie. Muszę patrzeć się w podgląd. Aha. Fajna, z masełkiem shea. Mi zawsze, słuchajcie, tak niewymiarowo wychodzą te maski, bo w sumie każdy ma inną twarz i czasami są za duże, ale to jest bardzo przyjemna. Właśnie trzymałam tą maseczkę w lodówce, jest taka fajna, schłodzona. Słuchajcie, my już jesteśmy przygotowane praktycznie do snu. Teraz czas na maseczkę, aby buźka się fajnie zregenerowała. I dzisiaj znów, kurczę, tak nagrywałyśmy, ale też nie za dużo. Jak widzieliście, nagrałam przebitkę z nadmorza, bo razem z właścicielami właśnie tego miejsca wspólnie zintegrowaliśmy się i pojechaliśmy. Leżeliśmy na kocyku, rozmawialiśmy. Pani Ania zrobiła chałeczkę, która była wyśmienita i naprawdę będziemy miło wspominały ten czas tutaj. Bardzo fajni, pozytywni ludzie. Jestem nimi mile zaskoczona naprawdę i bardzo się polubiliśmy i mam nadzieję, że ten kontakt będziemy utrzymywać bardzo długo i będziemy w stałym kontakcie. Super miejsce z mega klimatem, z fajnymi ludźmi. Naprawdę polecam. Będę cały czas to powtarzała, bo jestem zachwycona tym miejscem. Dzisiaj troszkę pojadłyśmy, było troszkę niezdrowych rzeczy. Jestem ciekawa, w jakim stanie wyjadę z stanem mojej cery. Po prostu aż się o to obawiam po tych wszystkich dobrociach tutaj. No, ale trudno, raz się żyje, słuchajcie. Ale już sobie tak postanowiłam, że jak wrócimy z tego wyjazdu, wracam do mojego ukochanego cateringu, bo po prostu ostatnio za dużo sobie pozwoliłam, jeśli chodzi o jedzenie. Niezdrowe jedzenie, ale wyjazdy rządzą się, słuchajcie, swoimi prawami. Dzień był super, zaliczam go do takiego fajnego, udanego dnia razem z moimi dziewczynami. I w ogóle dajcie znać, co myślicie o tych vlogach z wyjazdu. Ja właśnie biorę się zaraz za montaż, mam taki czas dla siebie, jeszcze zieloną herbatę sobie zrobię. Ja dzisiaj stwierdziłam, że będę w tym mniejszym pokoju. Nie wiem, czy go w ogóle widzieliście, zaraz Wam mogę go pokazać. A mama dzisiaj śpi z Klaudią w tej dużej sypialni z tym przepięknym widokiem. A ja dzisiaj mam strefę chillu, odizolowałam się i będę sobie montować. <laughs> Ja jestem właśnie jeszcze w tym mniejszym pokoju. <laughs> Nie patrzcie na tą elektronikę. Tutaj mam laptop, jakieś kabelki, słuchawki, balsam do ust. Tak Tak wygląda moje wieczorne stanowisko pracy i tu jest takie jedno pojedyncze łóżko i obok znajduje się jeszcze takie samo drugie łóżko pojedyncze, także naprawdę tutaj u góry mogą spokojnie spać 4 osoby, a na upartego właśnie tam w salonie też można rozłożyć sobie kanapę i mogą się pomieścić jeszcze dwie osoby. Tak już na upartego mówię. Dobra, biorę się za montaż i słyszymy się już jutro. Kochani, my już jesteśmy gotowe do wymeldowania się. Mamy kolejny dzień, to były cudowne dni w Nowej Ulinii. Serdecznie jeszcze raz Was chciałam bardzo zaprosić. Jeśli planujecie wyciszyć się, przyjechać z rodzinką, to jest miejsce po prostu dla Was. Mam nadzieję, że vlogi podobały Wam się z tego wyjazdu. Jeszcze za niedługo kolejny film i ostatni z tego miejsca, natomiast będzie to film tematyczny z mamą. Także co, kochani, zostawcie coś po sobie, komentarz, subskrypcję i będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie też łapkę w górę. Ściskam Was mocno i widzimy się już w kolejnym filmie na kanale. Buziaczki. Mua. Pa, pa!